Dzisiaj jest 22 lutego 2025 roku. Jestem na poszukiwaniach meteorytów, które spadły tutaj 18 lutego. To jest drugi znaleziony okaz z tego spadku. Znalazł go Krzysztof Oleszczuk. Dzisiaj o godzinie 12:30. Ten okaz waży 257,4 grama. Jest to okaz całkowity. Z jednej strony widzimy skorupę obtopieniową pierwszego rzędu. Tutaj z tej strony on pękł, nie zdążył się tak dobrze obtopić. Jest tutaj skorupa czarna oczywiście drugiego rzędu. Zobaczmy, jak ten meteoryt wygląda z bliska.